Kilka lat temu widziałam taki oto program telewizyjny. Cztery osoby spierały się o Jarosława Kaczyńskiego. To było jeszcze przed tym, jak Prawo i Sprawiedliwość doszło po raz drugi do władzy. Jedna z osób, która definiowała się jako osoba przeciwko PiS-owi, powiedziała nagle z takim wyraźnym lekceważeniem takie zdanie. No tak, Jarosław Kaczyński nie ma pojęcia na temat świata, więc może byśmy się złożyli na podróż zagraniczną dla niego. To mu nie zaszkodzi. Wydawało mi się, że tej osobie zrobiło się miło, że ta uwaga zrobiła jej przyjemność. Ale trzeba było zobaczyć reakcję rozmówczyń, a szczególnie tych z prawicy. Jedna z nich powiedziała, ugodzona do żywego, to pani zawsze namawia do szacunku, a tu nagle takie słowa? I widać było potem, że tej osobie, tej, która powiedziała to o Kaczyńskim, zrobiło się wstyd i że przez pewien czas milczała. Po śmierci Pawła Adamowicza w Polsce używamy mnóstwa wielkich słów. Mówimy o pojednaniu, o przebaczeniu, wzywamy do jedności i trwa festiwal bicia się w cudze piersi. Ale kiedy się nad tym zastanowimy, to czy nie jest tak, że to wszystko są za wielkie słowa? Że kiedy mówimy o przebaczeniu, o pojednaniu, to tak naprawdę nie ma jasności, co by to miało oznaczać? Więc może w ogóle przebaczenie, pojednanie, jedność to są za duże słowa. Może trzeba mówić o normalności. Może trzeba mówić o normalności takiej, że kiedy mówimy o kimś, wtedy kiedy mówimy o kimś w trzeciej osobie, to myślimy o tym, jakbyśmy to mówili i patrzyli mu w twarz. I mielibyśmy kontakt bezpośrednio z tą osobą. I traktujemy go jako człowieka. Niezależnie od tego, co mamy mu do zarzucenia, niezależnie od tego, czy mamy takie same poglądy, czy inne. Może gdybyśmy od tego zaczęli, to wszystko wyglądałoby inaczej. A żeby to nie było zupełnie gołosłowne, to jeszcze jedno słowo. Tą osobą w programie, której zwrócono uwagę i której zrobiło się wstyd, byłam ja. I jestem bardzo wdzięczna tej, która mnie skrytykowała, aż do dzisiaj, przez tyle lat. Jeśli chcecie przeczytać o tym więcej, to zapraszam jutro do Kultury Liberalnej. Będziemy rozmawiać o tym, czy Polacy nienawidzą, czy potrafią normalnie rozmawiać, jak radzimy sobie z hejtem i czy liberałowie nienawidzą bardziej niż zwolennicy PiSu, z takimi osobami jak Marcin Meller, Jarosław Kuźniar, Rafał Madajczak i Paulina Górska. Zapraszam.